Kabum! Witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Extreme na naszym kanale. Ja jestem dealereq i w dzisiejszym odcinku e, założymy sobie zbroję T N T i zobaczymy, e, jak, e, jak będą na mnie reagować ludzie. Czy się mnie wystraszą, czy będą chcieli mnie bić, a może uciekać, może będą chcieli, nie wiem, przehandlować tą zbroję za coś innego. E, zobaczymy, o co chodzi, może uznam za cheatera. E, jestem na serwerze crafted kropka p l, oczywiście I P masz w opisie, non premium i koniecznie zostaw łapkę w górę, jeżeli ten troll ci się spodoba i chcesz więcej odcinków w tym stylu. Teraz zrób to, będzie mi bardzo miło i tu pokażę, że te filmy były fajne, więc na początku może pokażę wam naszą ofiarę. Więc tak, nasza ofiara jest chyba początkującym graczem. Ja oczywiście nie nazywam się dealereq, ja napiszę coś na czacie, że się zobaczy, jak się nazywam. Hej. Tak, nazywam się Fan Enziego, więc ja jestem fanem Enziego, nie żeby nie naprawdę fanem Enziego na co dzień. A tutaj jest widz bądź widzka, który właśnie się urządza na statku. To jest bardzo ciekawe, ponieważ te statki, tak ten statek i właściwie inne takie statki, spawnują się na świecie w sposób jakby naturalny, ale ten widz bądź widzka, w sumie nie wiem, przystosowuje ten statek pod swój domek. Ma tutaj skrzynki. Dobra, nie będę może grzebać za bardzo, przekonamy się w sumie za chwilę już jako fan Enziego, więc teraz nie patrzę w tą stronę, więc włączę się. A nie, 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 teraz się patrzę, nie, to nie, to nie, to ja tak sobie przejdę może w ten sposób. I zacznijmy od tego, że nie będę mieć zbroi na sobie. Włączę, na wszelki wypadek wezmę jeszcze diamentowy mieczyk, ok, żeby jak coś się odstraszyć. Um, ta osoba, czyli no po prostu wszyscy na serwerze na ten czas nagrywki po prostu mają odpalone teksturki takie, że złota zbroja jest zmieniona na zbroję T N T. Jest to, myślę, bardzo sprytne, ponieważ nikt nie robi diamentowych ubrań, więc raczej nikt się nie zorientuje przez te kilka minut, a na pewno nikt ktoś dopiero zaczyna grę. Okej, więc włączmy sobie może Vanisha, Game Mode, Survival, Survival, ok, i podejdźmy. Więc na razie założę, nic nie zakładam, po prostu zobaczymy, jakie będą intencje gracza. Przywitam się ładnie, okej, hej. E, okej, chyba mnie usłyszała, e, bo, bo się nie wyświetlił napis, że nikt mnie nie usłyszał. E, fajny statek. Okej, chyba mnie nie bije, jest, jest dobrze nastawiona. Okej, nie bije mnie, to jest, to jest w sumie dziwne, na serwerze się biją, dobra. Ja pokażę wam lepszy mieczyk, to może mnie nie będzie bić. I wiesz co? Co robię? Rozglądam się. <laughs> Zaraz za chwilę odpalimy T N T. Eee, wiesz co? Ja w sumie założę tę zbroję. Okej, zobaczymy. Eee, Okej, boi, boi się. Okej. To jest reakcja. Eee, Particle Explosion Emitter. Pyk! Wybuchłem właśnie. Eee, jestem bogiem T N T. Okej. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. T N T wpiszę i wybuchnie. Mam nadzieję, że nie zabiję jej. Czy, czy wpisałem T N T?
Nie wpisałem T N T. Okej, wpisuję T N T. Patrzcie, tutaj wybucha T N T w tym miejscu, gdzie patrzę. Niszczysz mi dom. Nie, nie niszczę ci domu. E, nie zniszczę ci domu. Okej, T N T. Okej, tak będę robić takie wybuchy, żeby nie wiedział za bardzo, skąd się biorą te wybuchy. Okej. Okay. E, sorry, nie kontroluję tego. Ta zbroja jest, jest mega silna. Ej, co jest? Kim jesteś? E, w sumie zabawne, jakby... Ja bym się bardzo zdziwił, myślę, gdybym zobaczył kogoś w tak wyglądającej zbroi. Napisz, co ty byś zrobił e, w sumie, bo ewidentnie ta osoba po prostu ucieka i jest bardzo nieufna. Nie próbuje mnie bić, to jest ciekawe. To zdejmij ją. Nie mogę. Yy, jeśli, jeśli nie będziesz mi budować domu, to chyba będę musiał e, ci wysadzić twój domek. E, dobra, zobaczymy, za czym się boi. Długo budowałam. O proszę, ale, ale oszustwo. Psz. Nie wolno, nie powinno się kłamać. To jest zbudowane już automatycznie, ja wiem. A, o co chodzi? E, dobra, to się robi niezręczne. W takim razie może... Może tak. E, zbuduj... Zbudujesz mi posąg? Zobaczymy, zobaczymy, czy zbuduje mi posąg. Posag. <laughs> Jaki posąg? E, T N T. E, inaczej wysadzę wszystko. E, za, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, więc ja może dam... E, jak się nazywa? Dzidzia bez smoka? E, dobra, więc ja sobie dam give fan and z jego T N T sześćdziesiąt cztery. Takie sześćdziesiąt cztery T N T. Ustawię może kilka, tak pokażę, że mogę. Okej. Mam tego sporo. <laughs> Dobra, to jest, to jest dziwne. E, co napiszę? Co, co, jak zareaguję? Nie. Nie, nie mam tego sporo? O, o to chodzi, że nie mam sporo. Nie, naprawdę mam sporo. Ja to zdejmę. Nie, nie, nie. O, oj. Oj. Za każde walnięcie będę wysadzać więcej. T N T. T N T. E, tylko jeżeli ja nie zabił, bo ja boję się, że przesadzę. Auci. Okej, żyję, żyję. E, czy ona w ogóle ma farmę na końcu statku? To nie jest epickie? Ja w sumie nie zwróciłem na to uwagi, tej farmy to na pewno nie było na początku. Bardzo fajna farma, fajny pomysł ogólnie z tymi statkami. Nie widziałem wcześniej takiego na serwerze. Daj mi grać. Okej, daj mi posąg. No, więc zacznę zrobić posąg. Zbudujesz posąg T N T? Wielkie T N T. E, włączę time set zero, bo nie chcę, żeby była noc. E, wielkie T N T. Zbuduj mi wielkie T N T. Nie mam wełny. Uh, Okej.
Czekaj. To ja zaraz wrócę. W sumie przejdę się tutaj. Dam sobie może wełnę. Okej, poszedłem sobie. Bóg T N T poszedł. I teraz słuchajcie, zrobimy test. Schowam, zdejmę wszystkie rzeczy. Zobaczymy, czy będzie chciała mnie zabić. Czy będzie chciała mnie zabić, czy zostawi mnie i pozwoli mi żyć bez T N T. E, ale w międzyczasie włączę sobie Game Moda. W Game Mode Creative wezmę sobie dużo białej wełny. White wool. Okej, z dwa staki. Red. Okej, czerwona. To tego też dam dwa staki, tego w sumie znaczy stack. I black. No, tego też wezmę stack. Okej, i Gabebo the Survivor. Zobaczymy, czy będzie chciała mnie bić. Ja włączę sobie heal. Okej, i podejdę. Ogólnie ta zbroja w sumie się zaczęła już niszczyć, bo to jest bardzo słaba zbroja. Trzeba pamiętać, że to jest jednak złoto. Więc zobaczymy, czy będzie mnie bić. E, ja powiem, udało mi się. Gdzie jest? Gdzie jest yy, ten gracz? On, ona wyszła z serwera. Nie, ona się zamurowała. A nie, ona muruje sobie to. O, to dobre miejsce na posąg. Dobra, więc proszę bardzo, oto jest, yy, są itemki dla ciebie. Zobaczymy, czy da radę zbudować. Okej. Okay. Ma, wyjęła T N T. Czemu wyjęła T N T? Co, co? Okej. Nie musisz budować T N T. Posągu T N T. Dam ci wełnę po to, żebyś... Co ona robi? Czy ona chce wysadzić całą okolicę? Przecież jej domek się zniszczy. O nie. <laughs> To tak nie działa. Naprawdę? Naprawdę zwykła pochodnia? Nie... To tak nie działa na... Jak ona sięga tutaj? Co jest? Aha, to się da tak sięgnąć. To wygląda dalsze. Okej, przynajmniej nie bije. To posąg. Słaby jakiś. Masz wełnę. Ona chciała wysadzić T N T zwykłą pochodnią. Czajcie to? E, wow. Jakby całkiem zabawne. W sumie założę tę zbroję. Po to ona jest, żeby, żeby ją mieć na sobie. Wygląda super groźnie. Może ta czapka wygląda trochę głupio, ale te spodnie i e, klata wygląda ekstra. No masz tu. To, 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 to nie jest posąg. Odróżnij posąg od nieposągu. T N T. Proszę bardzo, wybucha. Ja odchodzę. <laughs> O nie, chyba się zniszczy domek. Nie, dobra, jest domek, domek jest bezpieczny. Domek jest cały czas bezpieczny, nic się nie stało. Wy, wysadzę to. Zbuduj posąg. E, nie, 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 nie chcesz, ty buduj. No dobra, to ja zacznę, okej. To ja zacznę. Jak coś, nie martwcie się ludzie, to nie jest tak, że tu się znęcam nad widzami i nic nie dostałem w zamian. Po każdym odcinku każda osoba, która jakby jest trollowana, jest torturowana, dostaje V I P a, więc nie martwcie się o to, okej? E, więc co, co tu robimy? Okej, to, to wygląda dobrze. Dobry start. Y, teraz y, białe albo... I wezmę Particle Explosion Emitter.
Okej, będę tak chodzić teraz i wysadzać. Daj T N T. Okej, czemu T N T dać mam więcej? Aha, chcesz widzieć, jak wygląda T N T. Okej, tak wygląda T N T. Patrz, przyjrzyj się temu uważnie. Masz tego więcej, po prostu patrz na to i, i, i ucz. Tak wygląda T N T. I tego T N T mam dużo, więc le-, lepiej uważaj. No to jeszcze jedno białe, super, bardzo ładny posąg. To mi się podoba. E, Okej, no tak, tu jest napis, e, poprawnie, poprawnie, widzę, że e, be, bez zarzutów. Mm, to ja teraz może zrobię kolejnego pranka i wejdę sobie na dół. I wszystko tutaj wypełnię T N T. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych guzików, ani płytek naciskowych, ani czerwonych pochodni, bo jeżeli są, to trochę będzie przypał i będzie mi bardzo głupio, ale mam nadzieję, że, że, że jest dobrze, nic nie widzę, że takiego było, tam chyba zejść do piwnicy już tylko. Okej, więc zobaczymy, czy, zobaczymy, czy spanikuję, bo to jest prezent, to jest prezent, ja tego nie będę wysadzać, ja to dam w prezencie, ale zobaczymy, czy spanikuję. E, Hanna buduje budowlę, okej, super pomnik powstaje, więc dajmy dokończyć po, e, pomnik, ekstra, ekstra, bardzo mi się podoba. Jest całkiem spoko, jak na taki mały posąg to jest git. W sumie nie wiem, czemu to ma dwa wysokości, aż trzy wysokości żółte, czerwonego. E, dobra, to ja może będę dalej układać to T N T, bo w sumie czemu by nie? E, pyk, będę tu bezpieczna. E, tu, tu bezpieczna będziesz na, na posągu T N T? Czemu tu? Nie podchodź. E, bo co? <laughs> Jakby mam zbroję z T N T, moja droga, to jest bardzo groźna. Wysadzę cię. E, mnie się nie da wysadzić. Okej, sorry, w sumie zniszczę sobie pomnik, ale, ale no cóż. E, no właśnie. E, masz prezent w domu. E, dzięki za posąg. Okej, okay, zobaczymy, czy się wystarczy. To jest tego T N T, ja tego nie odpalałem, ale wezmę sobie give, dealerkę, e, znaczy nie dealerkę, fan Enziego, e, nie, nie, fan Enziego lever, dobra, pryk. Okej, co to? Zobaczymy, czy wysadzić swój domek. Yy, naciśnij dźwignię. Zobaczymy, czy to zrobi. Jeżeli to zrobi, to jest, to jest test I Q, moi drodzy. Czy to, czy to zrobi? Bo co? Yy, zrobiłem ci posąg. Nie no, spoko, fajny. Dlatego masz prezent. E, dużo T N T. Wow, ja bym zaczął się bać. Ja bym zaczął naprawdę się bać na jej miejscu w tym momencie, ponieważ tyle T N T wokół domku nie wygląda za dobrze. To wygląda jak... Um, to wygląda niebezpiecznie po prostu. Jakaś, jakiś piorun, póki to jest ładna pogoda, ale jakiś piorun, jakiś nagle pożar. E, coś się może stać złego i skąd masz T N T? E, jestem dzieckiem T N T. Pół człowiek, e, pół T N T. Nie, nie, nie wiem, co ja zmyślam w sumie.
Nie widzisz? E, mam przecież zbroję z T N T. Hej, ja jestem zrobiony z T N T. Okej, dobra, zniszczyła dźwignię. To, to chyba dobrze. Okej, to ja postawię znowu dźwignię. Może więcej dźwigni. Może coś przypadkiem naciśnie i będzie przypał, może nie. Mam nadzieję, że nie. Bo w sumie byłoby mi też głupio trochę. Co się dzieje? Czemu nie? To wybuchło! Czemu to wybuchło? Co, co zrobiłaś? Czemu to rozwaliłaś? Co jest grane? To było T N T, ale... To, to nie miało tak być. Ale... Jezu, ale masz farta, że się rozwaliło tyle tego domku, a nie cały domek, bo gdyby tu było T N T, to by wypaliło, to by wszystko się rozwaliło, byłoby słabo. Um, czemu aż tu rozwaliło? No, dużo tego było. Nie, nie moja wina! Nie moja wina! O, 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 zaczyna się bić? Ja mam lepszy miecz. Au, okej, zaczyna się bić. To konkre- konkretnie bije. Ja nie chcę oddawać, bo ja myślę, że ja ją zabiję, ale ja może odejdę na kawałeczek. To jest też niezręczne. Ona dziwne, że nie zbiera tego T N T tak naprawdę. Odejdę jeszcze. Okej, okej, goni mnie. Próbuję przegonić. Dobra, ja będę odchodzić. Chyba mam mało życia, tak coś czuję. Bo jak tak walnę... No... O, no właśnie. Czemu mnie gonisz, jak cię na hita mogę zniszczyć? O mój Boże. Jak ona się nazywała? Yy, Dzidzia bez smoka. Okej, w sumie boski nick. Dobra, wiecie co? T P, Dzidzia bez smoka, di-, dealerkę, nie, fan Enziego. Ja, to jest czas skończyć do trolla. Okej, hej. Hej, to był troll. <laughs> eee, da mi diamenty. Gamę, modę, creative. Ty jesteś troll. No, no ja jestem troll, tak. Trzymaj to, pyk. E, i, i, i trzymaj moją zbroję i dam ci może e, takich diamentów e, kilka, proszę bardzo. Myślę, że wynagrodziło. Nie mogę wyrzucać itemków. Okej, e, czekaj. E, wiecie co, wrzucimy je do skrzynce. Do skrzynki dom, e, itemki. Pyk, pyk, pyk. Rozwalę T N T. E, I może postawię chesta, proszę bardzo. E, pyk. Tu jest chest i w środku chesta będą diamenty. Tylko nie, nikt nie ustawia, bo to jest trap chest i jeżeli... E, teraz za dużo diamentów, może to przesadziłem. Dobra, tyle diamentów i tak to jest sporo. Więc myślę, że wynagrodziłem te szkody, plus op też będzie okej. Um, no. E, zobacz na kanale dealereq e, jutro odcinek. E, więcej? Więcej chcesz? O mój Boże, naprawdę? E, T N T. Dobra, dam ci dużo T N T. Dam ci dwa staki T N T. Możesz zrobić z tym bardzo dużo szkody. E, ciekawe, co wysadzi. E, czy wysadzi swój domek? To było ciekawe. W sumie to jest trap chest. Jeżeli otworzę tą skrzynkę, to nie da rakiet, to jest, to jest pomysł. Ona nie wie, że to jest trap chest. Przecież widać, że to jest trap chest. Dobra, e, wiecie co? To jest chyba moment, kiedy czas skończyć odcinek. E, całkiem ciekawy troll. Możecie pisać, czy macie jakieś własne pomysły na podobne odcinki. Co, co ona robi?
Co? Czemu ona stawia więcej tego T N T? To, to, to miał być koniec odcinka. Co ona robi? Czy ona chce wysadzić swój dom? Czy jej odbiło od tego, tych diamentów, które dostała? E, czemu to robisz? To jest niebezpieczne. E, wiesz, że to niebezpieczne. Co, co kombinuje? Czemu? Czemu nie? Ona ucieka, wysadziła swój domek. Wszystko, co było w środku domku, wysadziła. Odbiło jej, co jest grane. Ona sama chce się zmienić w boga T N T. Eee, okej. Okay. Latasz? E, tak. Dobra, ona chyba nie ogarnęła, że jestem dealerkiem. Nie z... Ona chciała mnie zabić. O mój Boże, nie! Ona chce poświęcić swój domek tylko po to, żeby mnie zabić. Ona mnie nienawidzi. E, to był niespodziewany kierunek. Nie, nie spodziewałem się, że tak będzie wyglądało. E, Okej, dobra. To chyba koniec odcinka. Subskrybujcie koniecznie i łapkujcie, jak chcecie więcej odcinków. Mogę mieszkać z tobą? Y, nie.